Proszę Państwa, zgodnie z decyzją premiera od jutra szkoły, przedszkola, żłobki, wszystkie instytucje kultury zostają zamknięte. Z tym, że jeżeli chodzi o placówki oświatowe, o przedszkola oraz o żłobki, ponieważ decyzja zapadła dzisiaj, żeby więc rodzice nie mieli kłopotu, jeżeli od jutra nie znajdą opieki, to jeszcze do końca tygodnia można dzieci posyłać w wypadku, kiedy nie zorganizowaliśmy opieki dla tych dzieci, posyłać do szkół, do przedszkoli, one będą czynne. Niemniej apelujemy, żeby spróbować tę opiekę w domu zapewnić. Tutaj premier oraz minister oświaty wyjaśniali dokładnie i pewnie Państwo będą dzisiaj mogli, jeżeli jeszcze nie oglądaliście, usłyszeć o tym po południu, jakie są tego przyczyny, więc ja już nie będę w to dokładnie wchodzić. W tej chwili dyrektorzy już przygotowują komunikaty, dyrektorzy szkół, przedszkoli przygotowują komunikaty do rodziców, jak to będzie wyglądać w ich placówkach. Oczywiście kadra pedagogiczna będzie pracować, będą jeszcze obiady przez te dni do końca tygodnia. Natomiast od poniedziałku szkoły, przedszkola, żłobki będą bezwzględnie zamknięte. Tutaj minister wspominał ewentualnie o pracy przez internet, także w każdej szkole to będzie ustalone w miarę możliwości, żeby dzieci ewentualnie z nauczycielami przez internet mogli się kontaktować i ewentualnie rozwiązywać jakieś zadania. To oczywiście zależy w każdej szkole, zostanie zdecydowane, jak to będzie wyglądało. Z tego, co usłyszeliśmy na dzisiejszej konferencji, rodzice dzieci do lat 8 będą mogli uzyskać 14-dniowy zasiłek opiekuńczy, który nie wchodzi do tych 60 dni przysługującego rodzicom na cały rok. Wystarczy wypełnić oświadczenie na drukach, które można znaleźć na stronie ZUS-u i to oświadczenie zostawić u swego pracodawcy, żeby taki zasiłek uzyskać. Tutaj minister zdrowia apelował, żeby próbować, żeby jedno z rodziców taki zasiłek wzięło i żeby raczej nie obciążać dziadków opieką nad dziećmi, bo to jest właśnie ta grupa najbardziej zagrożona zachorowaniem na koronawirusa. Proszę Państwa, na 14 dni, więc licząc od jutrzejszego dnia, czyli od 12 do 25 marca, te wszystkie placówki będą zamknięte przez 2 tygodnie. Później będzie ewentualnie kolejna decyzja premiera co dalej. Ten czas tych 2 tygodni nie spowoduje przesunięcia i pracy dzieci i nauczycieli w wakacje. Tak na razie zakomunikował minister edukacji. Proszę Państwa, tutaj premier apelował też, żeby ograniczyć wszelkie jakieś zgromadzenia, gdzie może być zagrożenie właśnie większą zachorowalnością. Stąd również zamknięte placówki kulturalne, kina, muzea, teatry. W naszym wypadku tutaj w Bogatyni od jutra Bogatyński Ośrodek Kultury na przykład zawiesi wszelkie zajęcia z dziećmi czy pracę kina również na 2 tygodnie. Również był apel premiera, żeby w urzędach skarbowych, urzędach, w samorządach ograniczać liczbę osób znajdujących się w jednym miejscu. Tutaj między innymi <clears throat> również stąd wynikała wczorajsza informacja o czasowym zawieszeniu tych poniedziałkowych przyjęć interesantów przez burmistrza, ponieważ na korytarzu gromadziło się sporo starszych osób, które się zapisywały, czasem przychodziły z dziećmi. Te osoby akurat są najbardziej zagrożone, ale oczywiście nie ma problemu z rozmowami telefonicznymi, które tutaj burmistrz będzie też odbierał. Zresztą burmistrz również kontaktuje się z mieszkańcami, był wczoraj na przykład chyba w Krzewinie, także cały czas jest w ruchu, spotyka się z mieszkańcami, ale tutaj myślimy o interesantach również tych, którzy gromadzą się przed innymi wydziałami, na przykład Wydziałem Komunikacji. No, potrzebny jest zdrowy rozsądek. Jeżeli Państwo widzicie, że dużo jest interesantów, próbować to jakoś też regulować samemu, żeby właśnie nawzajem się nie zarażać i przestrzegać tych norm, które tutaj inspektor sanitarny rekomenduje. O czym mówił już w swoim wystąpieniu dr Kaus w ubiegłym tygodniu. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o imprezę kulturalną, która miała się dzisiaj odbyć w Bogatyńskim Ośrodku Kultury, tam był występ pana Pazury. Ona nie została odwołana, ale jest możliwość oddania biletu i będzie zwrot kosztów.
Wiemy, że aktor jest w drodze już do Bogatyni. W związku z tym od Państwa zależy, czy chcecie w niej uczestniczyć, czy też nie. Koszty zostaną zwrócone. Dodam jeszcze, że gdyby to była impreza dla dzieci, bezwzględnie byśmy ją odwołali. Natomiast tutaj dorośli sami decydują, czy chcą skorzystać z tej imprezy i to jest Państwa decyzja.